Tu, gdzie pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w świetle gasnącego dnia i huku niemieckich karabinów maszynowych rozegrał się jeden z najsłynniejszych epizodów kampanii wrześniowej. Współczesna kawaleria oddaje cześć tradycji, dyscyplinie i odwadze swoich poprzedników.
Do Skierniewic. Przez kolejne dziewiętnaście lat żołnierze pułku doskonalili swoje umiejętności i realizowali zadania w zakresie rozpoznania radiowego. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, po niemal dwóch dekadach stacjonowania w Skierniewicach, pułk został przeniesiony do Lidzbarka Warmińskiego. Od pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku funkcjonował jako dziewiąty Warmiński Pułk Radioelektroniczny. W tym okresie rozpoczęto też proces reorganizacji, który doprowadził do kolejnego etapu w historii jednostki. Z mocy rozkazu z dwa tysiące pierwszego roku i decyzji dowódcy Wojsk Lądowych z dwa tysiące trzeciego roku zakończono przeformowanie i powołano do życia dziewiąty Warmiński Pułk Rozpoznawczy, który kontynuuje dziedzictwo swoich poprzedników. W kolejnych latach pułk był porządkowany różnym związkom operacyjnym od Warszawskiego Okręgu Wojskowego przez Pomorski Okręg Wojskowy i pierwszy Korpus Zmechanizowany, aż po Dowództwo Wojsk Lądowych i obecnie Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych. Dziedzictwo pułku łączy się nie tylko z historią jednostek radiowych i radioelektronicznych, a także z chlubną tradycją czwartego Pułku Ułanów Zaniemeńskich. Była to jedna z najbardziej zasłużonych jednostek kawaleryjskich drugiej Rzeczpospolitej. Pułk ten powstał w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Białymstoku i już w czasie wojny polsko-bolszewickiej zasłynął odwagą w walkach nad Niemnem. Jego nazwa wyróżniająca Zaniemeński w okresie międzywojennym pozwoliła mu na stacjonowanie w Wilnie i tam będąc symbolem polskiej kawalerii rycerskiego etosu. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ułani zaniemeńscy walczyli w składzie Wileńskiej Brygady Kawalerii, dając świadectwo wierności ojczyźnie w obliczu najcięższych prób. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku młoda, odrodzona i niepodległa Polska nazwana zostaje przez Hitlera bękartem Traktatu Wersalskiego. Ponowna ekspansja niemiecka na wschód wraz z zajęciem w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku całej Czechosłowacji niestety staje się faktem. Przyszła teraz i kolej na Polskę. Następstwem hitlerowskiej polityki i propagandy są szybkie decyzje rządu Rzeczpospolitej. Zarządzono przygotowania obronne, w tym utajoną mobilizację części jednostek Wojska Polskiego. Na Pomorze wysłano z koszar zmobilizowane jednostki Wojska Polskiego. Z garnizonów wyszła na szkolenie w Borach Tucholskich cała Pomorska Brygada Kawalerii.
W Borach Tucholskich pojawili się kawalerzyści z drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich ze Starogardu, szesnasty Pułk Ułanów Wielkopolskich z Bydgoszczy, ósmy Pułk Strzelców Konnych z Chełmna oraz Grudziądzki osiemnasty Pułk Ułanów Pomorskich. Kawalerzystom towarzyszy jedenasty Dywizjon Artylerii Konnej z Bydgoszczy. W połowie sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do kawalerii dołącza dwudziesta siódma Dywizja Piechoty z dalekiego Kowla na Wołyniu z Kresów Rzeczpospolitej. Przygotowania do obrony polskiego Pomorza stają się faktem. Naczelny wódz, marszałek Edward Rydz-Śmigły manuje, mianuje generała Władysława Bortnowskiego dowódcą Armii Pomorza. Dowództwo polskie wie, że ważnym punktem w obronie Pomorza są Chojnice, mające znaczenie jako węzeł komunikacyjny. Wojsko rozbudowuje umocnienia polowe na przedpolach Chojnic. Kopane są rowy przeciwczołgowe. Saperzy budują zapory na drogach dojazdowych do granicy z Niemcami. Zwłaszcza wokół Chojnic, historycznej bramy Pomorza, otwierającej drogi do całego regionu. Na zachód od Chojnic, gdzie niecałe dwa i pół kilometra jest granica, na całym odcinku obrony wykopano rów przeciwczołgowy o szerokości dwóch i pół metra i głębokości trzech metrów. Obrońcy są pewni, tędy czołgi niemieckie nie przejdą. Do obrony Chojnic dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dowódca Armii Pomorze generał Bortnowski tworzy osłonową grupę operacyjną Czersk. Dowództwo grupy powstaje ze sztabu Pomorskiej Brygady Kawalerii z jej dowódcą generałem brygady Stanisławem Grzmot-Skotnickim. Dowódca Armii Pomorze uważa, że całe społeczeństwo Pomorza powinno wspierać wojsko w obronie ojczyzny. W tym celu wydaje specjalną odezwę do mieszkańców Pomorza. Generał apelował: Obywatele, w obronie naszych historycznych praw do samodzielnego życia państwowego cały naród stanął pod bronią. Nieście i wy ofiary z waszego dobrobytu i dobytku, pamiętając, że wszystko warto stracić, by zachować honor Polaka. Chojnice dla Niemców mają duże znaczenie. W razie wojny utrata miasta dla wojsk polskich jest bardzo groźna. To przecież brama Pomorza. Sukces Niemców na tym kierunku umożliwiał agresorowi dalszy marsz w kierunku Prus Wschodnich i w konsekwencji odcięcie wojsk polskich na Pomorzu od reszty sił walczących na południu. Wszyscy spodziewają się tutaj największego naporu Niemców i dlatego pierwszy batalion strzelców, który od lat stacjonuje w Chojnicach, wraz z Batalionem Obrony Narodowej Czersk, obsadzają pozycje obronne wokół Chojnic już w połowie sierpnia.
Dowódca Armii Pomorze, generał Bortnowski, osobiście nadzoruje przygotowania do obrony miasta. Generał jeszcze trzydziestego sierpnia przybywa do Torunia i do Chojnic, aby sprawdzić stan umocnień polowych oraz gotowość bojową żołnierzy. Obrońcy Chojnic mają jasne zadanie: utrzymać obronę węzła Chojnice po wykorzystaniu istniejących.
Przedsięwzięcia kultywującego historyczne wydarzenie, jakim była szarża pod Krojantami z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Mogą teraz Państwo kontrolować, czy jadą ulani równo, czy jest strzemię w strzemię. Z mojej perspektywy wygląda na to, że jest, ale to Państwo oceniacie. Tak, proszę Państwa, to jest bardzo trudne i zjechanie koni. I mamy sygnał do galopu i zjazd kawalerii w galopie. Żegnajcie ich Państwo brawami, bo jest za co. Wymaga to wielkiej dyscypliny, nie tylko jeźdźca, ale i konia. Nie ma okazji w Polsce drugiej, żeby zobaczyć tyle koni w takim szyku, w takiej przestrzeni. Jesteście Państwo świadkami czegoś, co dzieje się tylko pod Krojantami. Raz w roku w naszej części Polski nie ma drugiej szansy na to, żeby coś takiego zobaczyć. Po mustrze za chwilę jeszcze trochę cierpliwości. Nagrodzimy e, wygranych w konkursie na najlepszy zaprzęg konny oraz najlepszą i elegancką banderię konną, a po tym, jak nagrodzeni odbiorą puchary, odbędzie się inscenizacja pod tytułem A więc wojna, bitwa o Chojnice, szarża pod Krojantami osiemnastego Pułku Ułanów Pomorskich z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zakładany czas, realiz- czas inscenizacji około trzydziestu pięciu minut. Będzie się działo, będą wybuchy, będzie głośno. Polecamy.
Zatem, tak jak Bartosz powiedział, zapraszamy pod scenę bryczki.
Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej jedynemu być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, chorągwi wojskowych nigdy nie odstąpić, Stać na straży Konstytucji i honoru żołnierza polskiego. Prawu i prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej być uległym. Rozkazy dowódców i przełożonych wiernie wykonywać, tajemnic wojskowych strzec, za sprawę ojczyzny mej walczyć do ostatniego tchu w piersiach i w ogóle tak postępować, abym mógł żyć i umierać jak prawy żołnierz polski. Tak mi dopomóż Bóg i święta Syna Jego męka. Amen.
Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu, Trójcy Świętej Jedynemu, być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, chorągwi wojskowych nigdy nie odstąpić, stać na straży Konstytucji i honoru żołnierza polskiego, prawu i prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej być uległym, rozkazy dowódców i przełożonych wiernie wykonywać, tajemnic wojskowych strzec, za sprawę ojczyzny mej walczyć do ostatniego tchu w piersiach i w ogóle tak postępować, abym mógł żyć i umierać jak prawy żołnierz polski. Tak mi dopomóż Bóg i święta Syna Jego męka. Amen.
Przed inwazją na Polskę dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler obwieścił generałom Wehrmachtu: Zniszczenie Polski jest na pierwszym planie. Celem jest usunięcie żywych sił, a nie osiągnięcie określonych linii. Nawet jeśli wybuchnie wojna na Zachodzie, zniszczenie Polski stoi na pierwszym planie.
Adolf Hitler's speech, delivered on January thirtieth, nineteen thirty-nine, is a significant historical document reflecting the themes and strategies of Nazi propaganda. This speech was part of the Deutschlandwoche number three seventy newsreel, produced by Universum Film A G, a key player in Nazi Germany's state-controlled media. The newsreel series served as a crucial medium for disseminating the regime's messages to the public. In the speech, Hitler accused Jews of being parasites on the German nation, responsible for political and economic turmoil. He claimed that Jews were trying to incite global conflict for their own.
Halo, halo, tu Warszawa i rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minus czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską w ramach ptakto nie agresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Pierwsze pociski padają na wszystkie polskie linie obrony już o godzinie czwartej czterdzieści pięć. Nad Chojnicami i na całym odcinku obrony o godzinie czwartej czterdzieści pięć rozległy się odgłosy kanonady artyleryjskiej. Ogień artylerii kierowany jest na ważne punkty na terenie Chojnic. Wkrótce po tym Niemcy rozpoczynają frontalny atak miasta. Grad pocisków sypie się na budynki koszarowe, budynki Straży Granicznej przy ulicy Towarowej, Urzędu Celnego przy ulicy Warszawskiej, na gazownię przy Placu Piastowskim i na cieśnię przy ulicy czternastego Stycznia. Skuteczny ogień wroga możliwy jest dzięki niemieckim dywersantom i agentom rekrutującym się z miejscowej ludności niemieckiej, która już od dawna współpracuje z hitlerowcami. Jednak na szczęście poranna mgła utrudnia wrogowi dokładność. Przed rozpoczęciem głównego ataku na Chojnice Niemcy próbują podstępu. Już o godzinie czwartej dwadzieścia trzy na stację Chojnice wróg kieruje drezynę i pociąg pancerny. Pociąg nie zostaje rozpoznany przez placówki osiemnastego Pułku Ułanów ani przez funkcjonariuszy Straży Granicznej, bo pojawił się zgodnie z planem cywilnego pociągu pośpiesznego relacji Berlin-Królewiec. Załoga pociągu pancernego opanowuje stację kolejową i bierze do niewoli pracujących tam polskich kolejarzy. Niemcy podstępnie planują opanować całą linię kolejową Chojnice-Tczew. W ten sposób chcą stworzyć sobie przejście przez bramę Pomorza, aby bezpośrednio opanować polskie ziemie na Kaszubach i odciąć Pomorze od reszty kraju.
Nie widać.
Ułanów z Grudziądza zaatakował niemiecki siedemdziesiąty szósty Pułk Piechoty Zmotoryzowanej, który zmiata niestety wysunięte placówki pierwszej linii obrony. Przed główną linią obronną ich atak zostaje chwilowo zatrzymany. Niemcy nie uzyskują powodzenia również na przetorach Chojnic, gdzie broni się piechota.
Na polskie pozycje pod Chojnicami ruszają kolejne nawały pułków zmotoryzowanej piechoty niemieckiej dwudziestej Dywizji. Na szosie Człuchowskiej ukazują się samochody pancerne. Armatki przeciwpancerne porucznika Zygmunta Rybakiewicza w pełnej gotowości oczekują na dogodny moment. Na szosie na przeszkodzie ze stalowych wieży zatrzymuje się sześć wozów pancernych dwudziestego Dywizjonu Rozpoznawczego. W celu również są też pojazdy z piechotą dziewięćdziesiąt. Wszyscy spodziewają się tutaj największego naporu Niemców i dlatego pierwszy batalion strzelców, który od lat stacjonuje w Chojnicach, wraz z Batalionem Obrony Narodowej Czersk, obsadzają pozycje obronne wokół Chojnic już w połowie sierpnia. Dowódca Armii Pomorze generał Bortnowski osobiście nadzoruje przygotowania do obrony miasta. Generał jeszcze trzydziestego sierpnia przybywa do Torunia i do Chojnic, aby sprawdzić stan umocnień polowych oraz gotowość bojową żołnierzy. Obrońcy Chojnic mają jasne zadanie: utrzymać obronę węzła Chojnice po wykorzystaniu istniejących umocnień polowych do godziny czternastej dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pułkownik Majewski do obrony Chojnic dysponuje następującymi jednostkami: osiemnasty Pułk Ułanów Pomorskich, pierwszy Batalion Strzelców, dwa bataliony piechoty Obrony Narodowej Czersk i Tuchola, pierwszy Dywizjon dziewiątego Pułku Artylerii Lekkiej z podporządkowaną mu kompanią Straży Granicznej.
Północne skrzydło obrony Chojnic należy do Komisariatu Straży Granicznej Pomorzyny wraz z plutonem wzmocnienia Straży Granicznej. Natomiast południowe skrzydło obrony należy do osiemnastego Pułku Ułanów Pomorskich, wzmocnionego drugą baterią jedenastego Dywizjonu Artylerii Konnej pod dowództwem kapitana Jana Pastuchczaka z pierwszej Dywizji Jazdy. Batalionu, który wstawił się w czasie wojny z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, późniejszego sławnego generała dowódcy pierwszej Dywizji Pancernej Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie. W czasie pokoju w ramach ćwiczeń chojnicki batalion przygotowywał się do odparcia ataku ze strony Niemiec, w tym jego wojsk pancernych i zmotoryzowanych. Miał też własne środki do rażenia ogniowego. Była to kompania C K M-ów oraz pluton słynnych armatek przeciwpancernych wzór trzydzieści sześć Bofors w składzie sześciu działek. Do tego dochodził pluton trzech moździerzy osiemdziesięciojjednomilimetrowych Stoks. Batalion ma również w każdym plutonie po trzy. To wskazuje, że oddziały polskie w rejonie Chojnic dobrze przygotowały się do obrony przed hitlerowską agresją. Wyszkolenie oddziałów realizowane przez całe lato osiągnęło wysoki poziom bojowy na wszystkich szczeblach, od pojedynczego żołnierza po dowódców jednostek łącznie. Dodatkowo dla wzmocnienia woli walki żołnierzy polskich naczelnicy, jak i jeden mąż potwierdzili swą gotowość przed sztandarem pułkowym, wypowiadając pamiętne słowa.